E nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti.
Witam was, moi drodzy, jestem ZygfrydQ, a to są starożytne zwoje w świecie Skyrim i magazyn, który przeszukujemy. On się zawrócił. A nie, tutaj... Dowody? On ma jakieś dowody. Nie. Czosnek, warkocz czosnku.
Ty złodziejski elfie!
E?
Stój! Złodziejski śmieciu!
Powaliło go? Czemu niby on to wie? Nie wiem, to było dziwne co mnie i nie chcę miotły, ja chcę tu łój. Dobra, on już tam wszedł do tego pokoju, to teraz pewnie mnie nie widzi, mogę sobie czosnek pozabierać. Więc jakieś tam brzydkie buraki, więc mam gdzieś ich tam nagrody. Trzeba tam jeszcze sprawdzić, co jest. Zanim będę śledził tego jaszczuro człowieka dalej. A jak pamiętacie, śledzę go jakem śledź. O, pierścionek, jaki mały. Hops, no nie mogę wskoczyć. Sięgnę po ten pierścionek. Srebrny pierścień, złoty pierścień, srebrny pierścień. Złoto, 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 złoto. O, i mapa. O, przez przypadek jakąś mapę, jakiegoś questa czy coś tam. Pierś bażanta, mieszek. A nie ma źle. Zakładamy, że okradam złych, więc się tym nie przejmuję. Książki. Tyle książek prawie jak na mojej półce. Dobra, tu już pewnie tam będę musiał jeszcze potem wrócić. Przeszukać ich co nieco, ale póki co zrobimy sobie hopsa hopsa. A, tu jeszcze coś jest na półce. Kuferek. Dobry kuferek nie jest zły. Pod warunkiem, że jest tam coś dobrego. A nie tarcza rzemieniowa, która jest ciężka i mało warta. Ale miksturki są dobre. Wszystkie miksturki są dobre, bo z reguły są dużo warte i ważą mało. Co to? No, czyli pewnie będę musiał tu jeszcze wrócić, sfałszować księgi rachunkowe. Zauważyłem, że tu są questy na fałszowanie księg rachunkowych. Jeden taki wziąłem, ale go chyba jeszcze nie zrobiłem. A, tu jest jakiś secret wejście. I on mnie widział przez dziury w podłodze. A, to cwaniak. Kto by pomyślał? Mam nadzieję, że nic się przez to nie stanie. Nie będą mnie ganiać jakieś głupki albo coś.
Teraz mam go przycisnąć. Mogę go przycisnąć młotkiem? Ho, dobrze, że kucałem. Dobra, Lidia tam jest.
Nie mam zamiaru wracać do tego śmierdzącego więzienia. Wolę zginąć, niż się poddać.
Pusty kufer. Wolisz zginąć, powiadasz?
Jest tam kto? Tutaj!
Spełnię twe życzenie. Proszę bardzo. Mówisz, masz. Jestem taki kochany. No cholera. Nikt nie pokona orka. O, a ja nie mam od orka czasem krwi sobie pobrać? O właśnie, pobierz krew. Haha. W ten to piękny sposób, robiąc inne questy, wykonałem tego questa. Haha. Nic ciekawego tu nie było. Tam ktoś idzie, tak? O, sztabki złota, znaczy żelaza, stali, czy czego tam jeszcze. Miksturki. Wino, czyli coś, co mnie nie interesuje. Młotki, czyli coś, co jest niepotrzebne. Więcej miksturek. To co? Tu mam czar, tak? Nie ten. Cholera. Dobra. Co to za dziwne odgłosy? Czyżby pajączki? No. Cholera.
Zabiję cię, jeśli będę musiała.
Uuu, duży pajączek. Nie tworzy dla mnie zagrożenia. Nie tutaj, bo tam. Tam ktoś walczy z Lidią, nie? Zostawcie Lidię, wy świnie.
Nie dasz mi rady!
Potnę cię na plasterki!
Zostaw psa, ty głupia babo. No. Te finishery są, przyznam wam, że jednak czasami denerwujące. Szczególnie jak trwają o jakieś 3 sekundy dłużej niż powinny albo coś. Już się wystraszyłem, że wyskakuje mi przeszukaj bezpański pies. O, bym się zdenerwował. Normalnie urządziłbym tu krwawą rzeź. A w każdym razie bardziej krwawą niż zamierzam urządzić. Chłe, chłe.
Co to za sznurek? Mogę się wspiąć jak Splinter Cell. Dun, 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 dun. Mi się zakradł pod sufitem.
Jest tam kto?
Nie! Cholera, pewnie już mnie widział. Ła! Nie po czole. Jeszcze mi trafisz w oko i co? Wow! Co to było? Ała. Ameno! Wyleczymy moją dupę, ameno! Boli mnie, boli mnie, bardzo bardzo mnie.
Twojego trupa będzie łatwiej okraść!
Boli he. Oj. Tutaj widzę, że mi HP troszkę spadło. Dla pewności się podleczę. Spadaj. <laughs> Elfia strzała, to dlatego. A ja się zastanawiam, jakim cudem on mi takie wysokie obrażenia zadaje. A tu miał elfią strzałę, cwaniak. Ej, ale jak wyjść z tej wody? Cholera, utknąłem. A, tam jest wyjście. Fajnie. Jeszcze ikry zębacza trochę sobie podniosę. A nie, tu nie jest wyjście, tam jest wyjście, ale tu jest beczka. Z miodkiem. Widzę cienie. Cholera.
Już nie żyjesz! Nie żyjesz!
Dziwne, bo nadal się poruszam. Ha, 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 ha. A swoją drogą ktoś mi ostatnio zarzucił, że jakimś sucharem, powiedziałem, to było bodajże w Darknessie, nie w Skyrimie, ale zobaczcie, niektóre suchary nadal mnie śmieszą. Każdy ma chyba jakieś takie suchary, które go mimo tego, że są sucharami, śmieszą. Więc jak zarzucam jakimiś, to mi nie wypominajcie. <laughs> Uuu, jaki unik profesjonalny. Normalnie prawie tak dobre jak moje. Chyba tu nikogo więcej nie. Wspaniale. O, mój wytrych. Ohoho. No, jakiś pechowy zameczek. No, wreszcie się otwarł. Mikstura utrzymującej niewidzialności, kolejny niech będzie lepszy rys niż nic. Wytrych, złoto, strzała.
Strzała, wytrych, złoto. Strzała. Beczułka z solą. O, dobra, sól się zawsze przyda. Pomidora niech będzie. Jabłko też nie pogardzę. O, co to za strzała? Ładna, mogę ją podnieść? Nie, a to... Ej, zaraz, zaraz, ja mam teraz elfie strzały w uzbrojeniu, ja nie chcę ich. Nie chcę marnować takich dobrych strzał. Które mam? Nie, żelazne. A, to dobrze, tych mam 500 w ogóle, to one są najsłabsze, widzę, no ale... 8, mam jakieś słabsze? No słabsze są chyba te od tych całych, jak im tam leci. Od renegatów czy coś takiego, ale ich nie mam w ogóle, na szczęście. La, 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 skradajmy się po cichutku, po cichutku, niech nikt nie widzi mnie. Gdy zakradnę się i zabiję cię, nie zobaczy nikt tutaj dzisiaj mnie. Jestem złodziejem, co skrada się w ciężkiej zbroi, nie słychać chrzęstu mych łańcuchów, bo jestem taki fajny. Aha, ha, ha. Wspaniała piosenka, wiem. Och, kiedyś nagram dla was jakąś piosenkę. Chcecie? Nagram piosenkę o Skyrimie i będę śpiewał o Skyrimie. Nie no, to by było straszne, prawda? Może lepiej, żebym się nad wami nie znęcał. O, tam ktoś idzie. O. Cios krytyczny. A HP ma mnóstwo. Ej, to dużo musi mieć odporności.
Teraz ci odpłacę!
Dobra. Pora wyciągnąć toporek. Panie, podziękujemy.
Zwycięstwo jest twoje! Poddaję się!
Poddajesz się, Lidio, zawiodłem się na tobie. Jak mogłaś. Sprawiłaś mi wielki zawód. Pierwsza zasada Zygfrydowego wojownika. Nie poddawać się do diaska. Dobra, pierwsze trzy. Tak, a ten krasnoludzki topór mnie nie interesuje.
Tylko tyle potrafisz?
Fus?
Hehehe.
I ty śmiesz nazywać się Nordem?
Ty śmiesz nazywać się bandytą? Przez przypadek dźwignię przesunąłem. Albo to pies. Dobra, gdzie ten brzydal, którego mam przesłuchać? Dzień dobry.
Ależ nie ma powodów do nerwów. To nie to, na co wygląda. Miałem zamiar powiedzieć o wszystkim Mercerowi. Naprawdę, proszę. Widzę, że wolisz działać rozsądnie. Imię osoby, której szukasz, brzmi Karliach. Mercer nigdy ci o niej nie opowiadał? Karliach to złodziejka odpowiedzialna za morderstwo poprzedniego mistrza gildii, Galusa. Teraz chce dorwać Mercera.
Aha.
Pomagam? Nie, nie. Słuchaj. Nawet nie wiedziałem, że to... Proszę. Nie wiem. Gdy spytałem ją, dokąd... Proszę, weź akt własności posiadłości Złotoblask jako dowód. A gdy będziesz rozmawiać z Mercerem, powiedz, że jestem dla niego więcej wart żywy.
Tchórz, kapuś i w ogóle, no ale cóż, mi to nie przeszkadza. Oj, ekspert, to będzie... Oj, wymagało pewnej umiejętności. O właśnie. Na szczęście wytrychów mam całe mnóstwo, więc to nic. Oj, a byłem tak blisko. Oj. Nie w tą stronę, ho, ho. Otworzę tą skrzynkę i zrobię cięcie. Czemu dopiero po otwarciu? No, żebyście mi nie zarzucali, że nie umiem albo coś. No wreszcie. Ha, ha. Troszkę złota. A cholera, to żebym się... Se otwarł tutaj. O, otwarta. Uuu, fajnie.
Chcesz wiedzieć więcej?
Posąg Dibelli. On jest bardzo fajny. Tu jakieś tarcze. Co w ogóle dają te tarcze? Poza tym, że wyglądają jakoś... Mają tam jakieś rysunki. Tu złoto. Zobaczmy jeszcze tam, co jest. Nie chcę wiedzieć więcej, kapusiu jeden. Tchórz. Tu nic, tu nic, tu nic, tu nic, tu też nic. No cóż, dobra, robimy małe cięcie i zaraz do was wracam.
Po co ten pośpiech?
O, tu zrobimy. Jesteśmy ponownie i znów zobaczmy, co robią te dźwignie. A tu się otwarła klatka, dobra. Uuu, ukryte wejście. Przydatne. I druga klatka się otwarła, dobrze. Sprawdźmy, co jest w klatkach. Ryby. O, super. No, skacz. Więcej ryb, a? Dziwne. Ale tu będzie jakiś... O, to jest horker. Ło. Ale ich tu powinno być więcej. No właśnie. No i to było na tyle, jeśli chodzi o horkery. Nie widzę w tej jaskini nic więcej interesującego, tak więc możemy podążać ku wyjściu. Mara jest boginią miłości i współczucia. O, pasjonujące.
Dobrze, popatrzmy na mapkę. O, to akurat mogę dojść do tej latarni, a potem mogę do pękniny się wybrać. Tam w tej łódce. Szkoda, że nie mogę wziąć łódki i sobie popłynąć. Mogliby dodać też kilka takich właśnie fajnych bajerów. Wędkowanie, pływanie, nie wiem, zamiatanie podłogi, gra na lutni. Takie rzeczy mogliby pododawać. W Fable na przykład jest, szczerze mówiąc bym powiedział, że Fable jest chyba mniej rozbudowany od tego. Mam zgasić światło w latarni czy coś takiego, tak? Wow, zgasiłem je wzrokiem. Ho, ale jestem fajny. To jest jakiś statek, który mogę odkryć. A, chciałem zeskoczyć na dół do wody, ale chyba to mi nie wyjdzie na zdrowie. Cześć Lidia. O, zakręci mi się w głowie. Lalalala. A, słuchajcie, przy okazji mam do was prośbę. Aha. Nie wiem, niektórzy z was może ściągali mapkę, którą udostępniłem jakiś czas temu z Minecrafta, taką co sobie tam robię z zagadkami. I powiem wam, że... Słyszę dziwny dźwięk. O. I powiem wam, że skończyły mi się pomysły niestety chwilowo. Potrzebowałbym jeszcze pomysłu na jakieś 10 pomieszczeń. W związku z czym takie pytanko do was. Czy macie pomysły na jakieś pomieszczenia w Minecrafcie typowo takie logiczne? Wykorzystujące pomysły z gierki Cube, jeśli kojarzycie tą gierkę. Jeśli chcecie, oczywiście to ściągnijcie, przy okazji sobie moją mapkę zobaczcie, tam jest odpowiedni filmik na moim kanale. A jeśli nie, to po prostu zarzućcie jakimiś pomysłami, które mogły mi się przydać. Chciałem zrobić tych pomieszczeń około 40 parę, tam nie wiem ile tego by, to zależy oczywiście od długości tych pomieszczeń. Ale tak przypuszczam 40 parę, mam ich bodajże 35 i nie mam pomysłu na te ostatnie kilka pomieszczeń, co mi się jak najbardziej nie podoba. I właśnie w związku z tym pojawia się prośba do was, żebyście mi pomogli wymyślić kilka. Piszcie mi o tym nie w komentarzach, tylko na priv, bo żeby to był pomysł sensowny, to najlepiej go jakoś opisać, a te komentarze mogą być dość krótkie. I tyle chyba. Oczywiście, jeżeli jakąś mapkę zrobię za czyjąś radą, czyimś pomysłem, to na pewno o tym wspomnę, nie bójcie się. A jak nie pomożecie, no to trudno, bez łaski, poradzę se sam. <laughs> Ej, zbadamy ten statek, jak już tu jestem.
Zakończyć tę zabawę.
Korsarz! Łe, jakiś mieczak.
Otworzę ci brzuch jak starą sakiewkę.
Opa!
To kiepski moment na zgubienie drogi.
O cholera. Odsuń się. <laughs> No jaki bułat, śmieszny miecz, jeszcze takiego nie widziałem w tej grze przynajmniej. Bułat, ale ciężki, słabo bije i mało wart. Czyli krótko mówiąc, ten najniższej możliwej klasy. I jesteś niesprawiedliwa, bawisz się z nim sama.
Już? Mogę z tobą skończyć?
Ja też chcę. No. Podzieliliśmy się. Ty go uderzyłaś, ja go zabiłem. Ha, ha, ha. Współpraca na najwyższym poziomie. Dobra, zobaczmy w takim razie, co jest na tym statku, z którego próbowali... O, co ty tam robiłeś, piesku? Którego próbowali mnie przepłoszyć. Może coś takiego skuma. A, nie będzie. Sprzedam. Tu nie widzę nic interesującego. O, beczułka. Lawenda, może być. I o, to fajnie, mają trochę tych składników do... O, pusta. Składników do miksturek, to się jak najbardziej przyda. Tu nic więcej. Tu jeszcze widzę skrzyneczki. Sól. Pusto. Jabłuszko. Sól. Sól. O, jeszcze. Aha, dobra. Sprawdźmy, co jest w wybrednym ropuchu. Specyficzna nazwa.
Słyszysz to?
Cholera.
Fus?
<laughs>
Wyrwę ci
Tok, tok. <laughs> Dostał w głowę, a to ci niespodzianka. Co tu? Worek z jabłkami, worek z kapustą i worek z kapustą. No, wreszcie broń dwuręczna wzrasta.
Dość! Poddaję się! Poddaję!
Kogo to obchodzi, że się poddajesz? Ta gra niestety nie bierze takich opcji walki pod uwagę, jak poddanie się. Tchórz. Walczy się do ostatniej chwili. Piła! Ciekawe, czy mógłbym nią piłować drewno.
<laughs> Dwie trójki? Co on sobie myślał? Głupek nawet nie widział, jak wyciągam asa z buta.
Aha. Czyli ktoś tu gra w karty i nie do końca uczciwie. Albo to zwłoki gadają. Ale zakładam raczej, że pod pokładem są jeszcze jacyś debile, którzy nie usłyszeli, jak zabijam kolegów. Hehe. Psie, zamilcz, bo nas znajdą.
Złota nigdy zbyt wiele. Jeszcze jeden dobry łup.
Czosnek?
Jaki ładny krabik. Zamilcz psie. O.
Zakłamana zdzira. Ten bachor nie jest mój. Może być każdego. Nie dam jej złamanego septima. Co to było?
Ty głupi psie.
Czas zakończyć tę zabawę. Tylko tyle potrafisz? Zwycięstwo jest!
No nie, no nie, no nie, ty głupi psie. Wiedziałem, że tak będzie. Dobra, wiecie co? Jak tam stoimy z czasem? Dobra, zrobię małe cięcie i zaraz do was wrócę. Jesteśmy z powrotem, w statku nie było nic ciekawego już poza tym miejscem, gdzie dotarłem, więc od razu użyłem szybkiej podróży, żeby powiedzieć temu gościowi, że zgasiłem latarnię.
Widzę, że obyło się bez kłopotów.
Jasne.
Skutki tego są już odczuwalne. Bez latarni lodołamacz opłynie zachodnią płyciznę szerokim łukiem. Moja siostra Didża uda się na miejsce katastrofy z maruderami czarnokrwistych.
DJ-a.
Wie o twoim przybyciu.
I co mam teraz niby zrobić, nie rozumiem.
Wróć do mnie, gdy się znudzisz.
Odszukaj DJ-ą przy wraku lodołamacza. Tu, aha. Dobra, ale to może na razie wrócimy do głównego wątku. Ojejku, drugi koniec mapy fabularnego, czyli Gildia Złodziei. I tam powiemy wszystko, co mamy powiedzieć, że tu odkryłem to, zrobiłem tamto, zabiłem tego, a przesłuchałem tamtego. Patrzcie, zachowałem się grzecznie według ich wskazówek i nie zabiłem tego, kogo miałem nie zabijać. Normalnie jestem grzeczny. Kto by pomyślał? Zygfryd i grzeczny, przecież to się przez samo siebie wyklucza. Chyba jestem chory.
O czym myślisz?
O niczym, co mogłoby cię zainteresować.
Po co ten pośpiech?
Tak, biegam, bo lubię.
Czy Gurum Ej zdradził coś na temat naszego kupca?
Tak.
Nie, to nie może być. To doprawdy ponure wieści. Miałem nadzieję, że nasze drogi nigdy się nie skrzyżują. Karliach zniszczyła wszystko, czego symbolem była gildia. Z zimna, gdy odkryliśmy, co uczyniła, przez kilka miesięcy próbowaliśmy ją wyśledzić. Karliach i ja byliśmy jak partnerzy. Znam jej sposoby, jej umiejętności.
Mhm.
Gdybyśmy tylko wiedzieli, gdzie ją... To może oznaczać tylko jedno miejsce. Miejsce. Musimy się tam udać, zanim znów... Tak. Oto twoja zapłata za samotnie. Przygotuj się, a potem spotkaj ze mną przy ruinach. Tak szybko, jak to możliwe.
Dobrze cię znowu widzieć.
Nie możemy pozwolić jej umknąć.
Czego ci potrzeba?
Nie masz nic na sprzedaż, Brynjolfie?
Do następnego Czego ci potrzeba?
Nic.
Hmm?
Zobaczymy się wkrótce.
Potrzebujesz czegoś?
Tak, chcę upłynnić troszkę przedmiotów. Dobra, patrzę na questy. Spotkaj się z Mercerem Freyem i coś tam, coś tam. Vex, gdzie jest Vex? Aha, dobra, do Vexa mam iść, to będzie on... Nie, nie tu. Vex jest tutaj w tych podziemiach, no to... O. Przy barze. Więc ten koniec tego odcinka spędzimy pewnie na oddawaniu questów, ewentualnie wyruszeniu już częściowo do następnego questa. Mam dla ciebie kamyk.
No i co? Słyszałam, że poszło dobrze. Dobrze. Oto twoja działka. Mam więcej, niż dasz radę obrobić. Pewien klient desperacko potrzebuje tego przedmiotu. Nie mówi po co, a nas to nie obchodzi. Trzymaj. Mam nadzieję, że nie nawalisz.
Dobra, co to za zadanie? Zadanie dla złodziei.
Zdaje się, że to miejsce w sam raz dla ciebie. Mam pozwolić ci na wymianę jednego z elementów twojego pancerza gildii. Oczywiście. W przeciwnym razie byłaby to...
Mhm.
Nowy element jeszcze bardziej zwiększy twoje umiejętności. Wierz mi.
Wymienię kaptur, bo pewnie lepsze ceny będę dostawał.
Na pewno? Wymiany nie da się co. Dobrze, proszę.
Dobrze, że nie sprzedałem tego. Zobaczmy, czym ten kaptur różni się od poprzedniego. O, ceny lepsze o 15%. Genialnie.
Witaj w naszej rodzince. Mam pieniądze i towar.
O, no i patrzcie, koniec czasu.
Spróbujmy jakoś się dogadać.
No właśnie, o to mi chodziło. Ja ci co nieco sprzedam za chwilę. Tylko że pytanie brzmi co? Strój. O, amulet. Tego nie potrzebuję. Weź go sobie w cholerę. O, i te pierścionki też mi są do niczego niepotrzebne. Trochę mikstur będę musiał też posprzedawać, ale to będę musiał ogarnąć się z nimi jak... O, to mi nie będzie potrzebne, oddychanie pod wodą. Nie planuję pływać przed jakimiś tunelami. Dobra, tam. Wszystko chyba... O, zwój mogę ci sprzedać, też mi niepotrzebny. Książki. Taniec w ogniu. Wykuwanie ciężkiej zbroi, tak, bo to już przeczytałem. Drewniany talerz, a bierz go. <laughs> Hehe. O, ametyst. Masz w promocji dla znajomej z gildii złodziei. Czego się nie robi dla kolegów. Dobra, i myślę, że tą jakże udaną transakcją zakończymy odcinek. Widzimy się w następnym odcinku, gdzie wyruszymy z Mercerem Freyem, czy jak on się tam zwie, na łowy. Pozabijamy paru brzydali i w ogóle, i w ogóle.
Spotkaj się z Mercerem Freyem. Czy wszystko ma być na zewnątrz, tak? Dobra, a więc... No, tak jak mówię, to by było już wszystko. Zapraszam was do komentowania i w ogóle, i w ogóle. <laughs> I...
Jeśli szukasz nowego oręża, możesz dostać dobrą stal w spalonym młocie.
Aha. Podejrzane, że tu jest strażnik. Dobra, to w każdym razie trzymajcie się i do następnego. Hej!